Cześć, Strefa Kibica wdrapała się na szczyt.
Strefa na wysokości, strefa na wysokości, a Przemek to P. Hej!
Dzisiejszy odcinek Strefy Kibica będzie chyba najciekawszym dotychczasowych odcinków. Porozmawiamy o herbach Ligi Angielskiej.
Otóż y, nikt za bardzo nie zwraca na to uwagi, co się znajduje w herbie, po prostu widzi i okej, fajnie, a okazuje się, że tam jest mnóstwo alegorii.
No i na początek ciekawostka numer jeden to to, że aż szesnaście ekip w Premier League ma swoje herby w kształcie tarczy. Tylko Chelsea jest drużyną, która, której herb jest okrągły, jest owalny. Teraz zaczniemy od razu sobie pierwsze rozkładanie herbów na czynniki pierwsze i rozpoczniemy od tych stworzeń, które w herbach da się zauważyć. No i na pierwszy ogień pójdzie Hull City, które ma w swoim herbie tygrysa.
Tygrysa.
No i właśnie, skąd ten tygrys się tam wziął?
Nie z Eufratu.
No właśnie, nie z Eufratu. Tygrys ma symbolizować kolory, które na koszulkach dzierżą piłkarze Hull City.
Czy może nie symbolizować, to nie chodzi o to, tylko po prostu podobne, tak?
No oddaję, tak, oddaję.
I, i dlatego w herbie jest tygrys.
W herbie Liverpoolu mamy do, do czynienia z pewnym ptaszyskiem. Oczywiście jest to symbol miasta, jakim jest Liverpool, ale
To jest dobra ciekawostka, bo tak naprawdę nikt nie jest w stanie powiedzieć, co to jest za ptak, bo ni to wróbel, ni to gołąb, ni to orzeł. Po prostu nikt w stanie nie jest określić, a ptak jest nie dość, że symbolem klubu, to jeszcze miasta.
pewnie większość z Was zastanawiała się, dlaczego Manchester United ma w swoim herbie diabła. Czy jest to szatańska drużyna? Myślę, że nie. Dlaczego? Rafał Wam zaraz wytłumaczy.
Jest kilka legend, które krążą na ten temat. My sprzedamy wam jedną. Otóż podobno poprzednie wcielenia, że tak powiem, Manchesteru United były stosunkowo niegroźne i z nazwy, i z wizualnie, więc postanowili ku zastraszeniu swoich rywali wrzucić czerwonego diabła, który ma być bardzo groźny i rywale mają obgryzać paznokcie przed każdym zetknięciem się z United.
Czy tak się dzieje? Szczerze wątpię. Teraz z tych stworzeń przejdziemy do rozkładania herbów na czynniki drugie, czyli roślinki. W herbie Chelsea znajdują się dwie róże, które symbolizują Anglię. Anglię, bo z tego państwa pochodzi klub.
To jest teraz trudne do zauważenia. Zobaczcie sobie teraz na przybliżeniu, macie herb Liverpoolu i w mordzie ptaka jest gałązka, którą on trzyma, i mam wrażenie, że jakby zapytać na stu ludzi, którzy znają się na piłce, czy wiedzą, że jest gałązka w herbie Liverpoolu w mordzie ptaka, nikt by chyba tego nie powiedział.
No myślę, że nie. Z kolei Southampton w swoim herbie ma białą różę, która jest symbolem właśnie tego miasta.
Okay. Teraz przejdźmy do tego, że w sporej ilości herbów zawsze znajdują się jakieś piłki. Większość z tych piłek, które znajdują się w herbach, co ciekawe, paradoksalnie mam wrażenie trochę, wyglądają jak piłki do siatki, a nie do piłki nożnej. To po pierwsze. Jeżeli chodzi o Norwich z kolei, piłka, która jest w ich herbie, wygląda jak balon, a nie jak piłka do nogi, a Tottenham w ogóle się wyłamał i zamiast pójść w angielską Premier League, poszedł w stronę amerykańskiej N B A i ma w herbie piłkę do kosza.
No właśnie, ale wypada się zastanowić, dlaczego tak się dzieje, że te herby mają Takie właśnie piłki, a nie inne. Powód jest prosty. Kiedy kluby powstawały, wtedy grano właśnie takimi piłkami i one były szyte z naturalnych materiałów i one tak wyglądały. I to nie jest nic dziwnego.
To była taka uniwersalna piłka trochę.
Tak. Gdyby teraz powstał jakiś klub, pewnie miałby Nike Air Control czy coś takiego. Teraz y, zajmiemy się innymi aspektami herbów i na warsztat wjeżdża herb Liverpoolu po raz kolejny. Na pewno teraz większość z Was zauważy dwie pochodnie, które się tam znajdują i są to y, symbole pewnej tragedii, która miała miejsce w Liverpoolu.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok, Hillsborough, tam właśnie doszło do spotkania Liverpoolu. No i powstała taka głupia zasada, że kibice gości, za mało miejsc było dla nich przeznaczonych, więc wiadomo, no, dość klasowe spotkanie. Liverpool chciał przyjechać większą ekipą, zwolennicy Liverpoolu. No i wybrali się tam na ten mecz i było przeludnienie na trybunie gości. Tam było jeszcze kilka durnych ograniczeń, które spowodowało to, że zbyt duża ilość kibiców Liverpoolu była na trybunach. Trybuny się zawaliły i zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Tragedia w Hillsborough do tej pory pod tym kryptonimem można tę operację usłyszeć.
Do dziś w klubie, w siedzibie klubu z Liverpoolu płonią znicze upamiętniające tę tragedię. Southampton ma w swoim herbie aureolę. Z czego to wynika?
Wynika to z tego, że jest kościół Saint Mary's Church, to jest bardzo znane miejsce w tym mieście. No i właśnie dzięki temu klub Southampton nazywany jest świętymi. No ale to było im za mało jakby, więc poszli krok dalej i w herbie umieścili aureolę.
Większość z Was zastanawiało się zawsze, co znaczą gwiazdki w herbach piłkarskich. I krążyło...
No zapewne. <laughs> Zapewne.
Nie no, krążyła taka legenda, że każda gwiazdka to podobno jest tytuł mistrzowski, czy też tytuł mistrza świata w danej reprezentacji. Postaramy obalić się tę tezę, bo Manchester City w dziewięćdziesiątym siódmym roku postanowił sobie zmienić herb. No i wtedy do herbu dodał trzy gwiazdki. Wtedy tytułu mistrzowskiego żadnego na swoim koncie nie miał, żadnego. Dopiero teraz y, zdobył trzeci y, tytuł mistrzowski, więc te gwiazdki zaczynają pasować. Dlatego możemy śmiało stwierdzić, że ów gwiazdki są tylko elementem dekoracyjnym herbu.
Jeżeli chodzi o napisy, to nie przygotowaliśmy zbyt wielu ciekawostek, bo zazwyczaj wieją nudą, bo po prostu jest napisane Chelsea, Arsenal, bla bla bla.
Wiadomo, o co chodzi.
Tak, chyba najbardziej symboliczny z tego wszystkiego i taki dla kibiców bliski jest ten herb Liverpoolu, bo tam sporo się na nim dzieje i tutaj jest podobnie w przypadku napisów. Na środku praktycznie herbu jest napisane.
You'll never walk alone, co oznacza nigdy nie będziesz wędrować sam.
Tak, to jest pieśń ulubiona kibiców Liverpoolu, którą śpiewają zawsze na początek spotkania i też w trudnych momentach zespołu. Coś mniej więcej jak pieśń o małym rycerzu dla reprezentacji Polski w siatkówkę.
No właśnie, dajcie znać, czy podobał wam się taki odcinek składający herby angielskie na czynniki pierwsze. Jeżeli tak, to się cieszymy, jeżeli nie, to jesteśmy smutni i za chwilę rzucamy się z tego muru.
Tak.
A jest dość wysoko.
Jesteśmy, no dajmy na to, po delikatnym y, powiększeniu tego wszystkiego, dwadzieścia trzy metry nad ziemią.
Tak jest, to jest dziewiąte piętro, w tej chwili widzimy cały Szczecin. Skaczemy?
Możemy.
To, to Przemek Sierakowski i zapraszamy na naszego Facebooka, bo to ostatni y, czas, możecie nam tam zapalić świeczkę.
Dobra. Rafał Kuliga. Adios.
Ich strojów.
Spełniają one barwy tygrysu. Tak sobie. Eee, no właśnie. Fajnie. <laughs> Nie ustałem tego skoku.